Witam serdecznie. Obrona Grünfelda wygrana, wygrywa się sama. Partia grana w Norwegii w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Widzimy, czarne grają normalnie. Skoczek C trzy, D pięć i białe mięciutko skoczek F trzy, to znaczy taki ruch trochę, ale nie będzie wariantu z gońcem na C cztery. System rosyjski. No, trzeba zbić, zbić, zroszować i biały pryncypialne E cztery. Skoczek F D siedem. To jest wariant Smysłowa, ale grywał go też Fischer. Tu skoczek idzie na B sześć, a goniec na G cztery. Te figury mogą iść w dowolnej kolejności. Goniec E trzy, skoczek na C sześć, D pięć. No nie poszedł goniec na G cztery, bo biały zaszalał. A jak widzimy, biały ma niedorozwój, długiej roszady nie zrobi, brakuje mu i zrobił. No to teraz już szybciutko. Otwieramy pozycję. Proszę, proszę bardzo, ofiara piona. Jak zbije, to się jeszcze otworzy linia B. No zbił. Teraz się otworzyła li-, linia A i wskoczył sobie na D pięć. Prawdopodobnie w tym posunięciu pokładał nadzieję, ale po szaszku goniec zrobił podwiązkę. To jest niegroźne totalnie. Nie można bić hetmana, chociaż przesłonił. A teraz to już łatwo, zdwajamy wieżę. Otwieramy przekątną. F. Zobaczcie, że atak biały się nie zaczął. Król czarny jest zabezpieczony. F cztery. No gramy na bicia w przelocie. Ja oczywiście znam bicie w przelocie. O, sam otworzył przekątną. I rozbijamy pozycję, grając o takę. Jak zbije hetmanem, to bijemy hetmanem, bijemy hetmanem, bijemy hetmanem i dajemy szachutka. Jak bije pionem, od razu dajemy szachutka. Dziękuję ślicznie.